Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia, witam się z wami serdecznie i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to uczucia będą bardzo dojrzałe, sprecyzowane. Będziecie wiedzieli, co chcecie od uczuć i co możecie oczekiwać. I też będziecie względem uczuć musieli podejmować takie męskie decyzje. Będziecie się musieli zdać na swoich właśnie mężów, swoich właśnie narzeczonych. Jeśli chodzi o zdrowie, to może Wam doskwierać w tym tygodniu serducho, więc nie stresujcie się, nie denerwujcie się, bo to nie przyniesie nic dobrego. W pracy mogą być właśnie jakieś straty finansowe. Uważajcie, żebyście czegoś nie stracili, żebyście nie musieli zaczynać od nowa. A kartą tygodnia jest paź pucharów, więc wiele z Was może stracić w tym tygodniu głowę z miłości, możecie się zakochać, możecie wejść w jakiś romans, możecie poznać kogoś bardzo takiego, że stracicie głowę. To by było na tyle, jeśli chodzi o koziorożca. Byk. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno wasze uczucia będą bardzo sprecyzowane, będziecie wiedzieli, czego chcecie. Będą to bardzo dojrzałe, stabilne uczucia w tym tygodniu. Jeśli chodzi o zdrowie, uważaj, żebyś nie stracił czegoś bardzo ważnego w życiu, w zdrowiu. Uważaj na siebie, uważaj, co robisz, żeby ktoś albo coś ci nie zaszkodziło właśnie względem zdrowia.
Jeśli chodzi o pracę, też uważaj na jakieś oszustwa, matactwa, bo ktoś może tobą manipulować. A kartą tygodnia jest sprawiedliwość, więc też uważajcie, żebyście nie weszli w konflikt z prawem, bo mogą być właśnie jakieś nieprzyjemności, właśnie nieprzyjemności finansowe. Panna. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to wiele z Was zakończy jakiś zły etap w swoim życiu. Przed Wami są jakieś przemiany i na pewno to, co nowe, będzie coś dobre i coś piękne. Więc nie trzymajcie się starych związków, starych rzeczy, które tak naprawdę od dłuższego czasu nie sprawiają Wam przyjemności i radości. Pora pójść dalej. Jeśli chodzi o zdrowie, tu też widzę, że może Wam dolegać właśnie serce, układ krążenia, też mogą być problemy z nerkami, więc uważajcie na swoje zdrówko. W pracy jakieś mogą być niedomówienia. Karty mówią, żebyś nie opowiadał o sobie, bo może być coś wykorzystane przeciwko tobie i też dużo spraw nie wiesz i możesz właśnie się dużo rzeczy dowiedzieć. A w kartą tygodnia jest paź pucharu, więc uważaj, żebyś nie stracił głowy dla miłości w tym tygodniu. No i wiele Państwa tego znaku może właśnie doczekać się oświadczyn. No i też czeka Was dużo pracy, taki tydzień wytężonej pracy. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ziemi. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to przed Wami jest dużo możliwości. Okno na świat, spełnienie marzeń względem uczuć. Względem uczuć wszystko Wam się poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, mogą być małe problemy. Te problemy mogą Was przerastać, ale dacie radę, pokonacie ten problem szybko. Jeśli chodzi o pracę, też mogą być problemy. Nie do końca ludzie Będą chcieli, żebyście osiągli swój cel, więc nie zbaczajcie z drogi, dążcie do tego, a osiągniecie co chcecie w sprawach zawodowych. A kartą tygodnia jest czwórka buław. No to czeka Was przyjemny, sympatyczny czas, szczęśliwy związek, szczęśliwa rodzina. Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to powinniście się zastanowić, czego chcecie względem uczuć i do tego dążyć, bo to osiągniecie, to Wam się wszystko ułoży. Na pewno czeka Was szczęśliwy czas względem uczuć. Jeśli chodzi o zdrowie, to może Wam coś dolegać, będziecie się zastanawiać od czego, ale na pewno ten problem szybko pokonacie. W pracy jakieś nowe możliwości, nowe perspektywy, los coś Wam fajnego ześle, więc wykorzystajcie swoje możliwości, żeby czegoś nie stracić. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów. No to będzie przesympatycznie, jeśli chodzi o uczucia, o miłość. Będzie się związek rozwijać i w starych związkach, i w nowych. Waga. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, też dużo możliwości, nowe perspektywy, pozytywne zmiany. Los Wam ześle właśnie, żeby Wasze marzenia względem uczuć się spełniły. Więc nie strać czegoś, bo później to będzie ciężko odzyskać. Jeśli chodzi o zdrowie, to widzę też, że niestety będziesz musiał o swoje zdrowie zadbać, no i na pewno czeka Ciebie czas właśnie jakiegoś trochę leczenia. Jeśli chodzi o pracę, to mogą być jakieś nieporozumienia, jakieś zmartwienia przez pracę, ale też szybko te problemy pokonasz. A kartą tygodnia jest Królowa Buław, więc będziesz w tym tygodniu błyszczeć, będziesz bardzo przebojowy, no i też co niektórzy mogą właśnie znaleźć nową pracę. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł powietrza. Żywioł ognia. Baran.
Uczucie, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucie, to bardzo szczęśliwy, pomyślny okres. I w starych związkach, i w nowych będzie się działo, będzie to bardzo gorący tydzień. No, wyszły tu kochankowie, ale też będziecie musieli dokonać jakichś wyborów. Co by się nie działo, wybory będą trafne. Jeśli chodzi o zdrowie, to może się też coś właśnie zadziać, ale ten problem szybko pokonacie i też dostaniecie dobrą wiadomość odnośnie zdrowia. Jeśli chodzi o pracę, to też mogą być jakieś problemy w pracy, mogą być jakieś konflikty, więc będziecie musieli szybko działać. A kartą tygodnia jest dwójka pucharów, więc no, czeka Was właśnie pomyślny, szczęśliwy okres, jeśli chodzi o uczucia. Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o lwa, to tutaj mogą wyjść jakieś konflikty w uczuciach, nieporozumienia, może dojść właśnie do kłótni i będzie bardzo niesympatycznie. Nawet niektóre pary mogą się rozstać. W zdrowiu też widzę kontakt z lekarzem, jakaś rozmowa, no i na pewno osoba nie lubi sprzeciwów, więc po prostu też nie możesz z tym lekarzem w jakiś sposób zachodzić w zadry. Jeśli coś ci powie, to powinieneś go posłuchać. Jeśli chodzi o pracę, to w pracy będziesz miał opiekę jakiegoś kolegi, pomoc jakiegoś kolegę, na którego się będziesz mógł zdać. A kartą tygodnia jest walet mieczy. No właśnie, czekają Ciebie jakieś spotkania z osobą urzędową, typu policjant, lekarz, no i też jakieś pozytywne, szybkie zmiany w pracy. Strzelec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w uczuciach pozytywna zmiana, los coś ci ześle, że powinieneś wykorzystać swoje szczęście, bo może być z tego bardzo sympatyczny związek. Jeśli chodzi o zdrowie, to jeszcze będziesz się trochę zastanawiał, ale na pewno pokonasz problem, jeśli chodzi o zdrowie. W pracy walka z uczuciami, możesz też gdzieś właśnie wyjechać, mogą być też jakieś zmiany. A kartą tygodnia jest dwójka denarów, więc możesz dostać jakiś właśnie sympatyczny prezent, no i jakieś zobowiązania będziesz musiał uregulować. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ognia. Żywioł wody, rak. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to mogą właśnie być nieporozumienia, jakieś niewyjaśnione sytuacje w uczuciach, ale wszystko się wyjaśni, poukłada się w związkach. Jeśli chodzi o zdrowie, to możesz mieć właśnie jakieś stany depresyjne, no i też karty mówią, żebyś nie nadużywał używek, bo co za dużo, to niezdrowo. W pracy możesz podpisać też kontrakty, ale uważaj, żebyś też źle nie był oceniany. Uważaj też na języki ludzkie. A kartą tygodnia jest dziewiątka buław, więc co stoi w miejscu, to się cofa. Powinieneś działać i zaliczać nowe etapy swojego życia, nie stać w miejscu. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to też u Skorpiona jakieś nieporozumienia, jakieś takie trochę niewyjaśnione sytuacje, ale w związkach się wszystko poukłada. Jeśli chodzi o zdrowie, to też w zdrowiu musisz trochę odpocząć, musisz trochę zainwestować w siebie, zadbać o siebie, bo potem mogą być właśnie jakieś poważniejsze problemy. W pracy czekają Cię dobre spółki, dobre decyzje, ale też możesz gdzieś wyjechać za pracą, albo też możesz gdzieś wyjechać na jakiś urlop. A kartą tygodnia jest świat. Przed Wami są nowe możliwości, nowe perspektywy, okno na świat otworem, no i też spełnienie marzeń. Jakieś marzenia się Wasze spełnią. Ryby. Uczucia, Zdrowie, praca, finanse. Będziesz bardzo dużo myślał, analizował o związku, o uczuciach, ale też uważaj, żeby ciebie ktoś nie oszukał i też nie oszukuj. Jeśli myślisz, że związek jest nie wart tego, to warto włożyć czas, poświęcenie, bo z tego związku będzie coś dobrego, trwałego. Jeśli chodzi o zdrowie, to będą szybkie zmiany pozytywne, pokonasz swoje problemy zdrowotne i dostaniesz dobrą wiadomość względem zdrowia. W pracy pozytywny czas, dobre pieniądze, dobry awans, możesz awansować i też możesz liczyć na dodatkowe pieniążki. A kartą tygodnia jest czwórka denarów, więc nawet będziesz mógł w tym tygodniu zaoszczędzić, odłożyć, ale też taka trochę karta skąpca. Nie przesadzaj z oszczędnościami. Jeśli trzeba wydać, to po prostu wydaj. Dobiegliśmy do końca naszego horoskopu. Żegnam się z Wami serdecznie. No i oczywiście zapraszam na kolejny odcinek. Dziękuję za uwagę.